Wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nas zabrać szczęście. Ucina głos, my będziemy ponad to, o, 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 wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, o, które w tym momencie chce nas zabrać szczęście. Ucina głos, my będziemy ponad to, o, o. Starszy brat, mówiły świat jak podwórko. O, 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 mam wiele wad i trzeba uważać za furtką. Nie na dno, to wszystko, wszystko robić, a w szkole, dlatego cały czas walczymy o lepsze jutro. Dobrzy ludzie są przy nas, zabierz swój grymas, bo nic nie zatrzyma nas tu. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło, o które w tym momencie za szczęście. Ucina głos, my będziemy ponad to, o, o, ponad to, o, o, będziemy razem ponad to, o, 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 wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło, o, o, dzielą nas w nowych garniturach, o, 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 mają szans, o, nie rytuał. Ale gdzieś na chwilę, chwilę to dochodzi do to chyba dobry czas. Zapomnij o wszystkich burach. Dobrzy ludzie są przy nas, zabierz swój grymas, bo nic nie zatrzyma nas tu. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło. O, w tym momencie chcę naprawdę szczęście. Ucina głos, my będziemy ponad to, o, o, nas tyle jest wad. Powiedz mi, ja mam pognać je, kiedy ten świat ze krat spogląda w oczy pełne łez. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce naprawdę szczęście. Ucina głos, my będziemy ponad to, o, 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 wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nas zabrać szczęście. Ucina głos, my będziemy ponad to, o, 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 ponad to, o, o, będziemy razem ponad to, o, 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 wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, o, o, o.